Halo, halo moi drodzy, dobry wieczór, dobry wieczór, dobry wieczór. Słuchajcie, obiecałam, że będzie must i have to, więc jest. <laughs> Słuchajcie, no niestety, tak późno, dlatego że mój dzień się dopiero, mój dzień pracy dopiero dobiegł końca. Niemniej jednak bardzo, bardzo chciałam no jeszcze Was tutaj odwiedzić i tą subtelną różnicę pomiędzy must i have to wyjaśnić. Także budzić się, budzić się, budzić się, po prostu tutaj się logować, oglądać, włączać. To będzie króciutko, dosłownie 3 minuty. Najważniejsza różnica pomiędzy must i have to. O, Maciek jest. Maciek, ja tobie będę tłumaczyć. Dobra, super, fajnie. Kto się obudzi, to się obudzi. Ja wiem, że jest dosyć późno, chociaż podejrzewam, że wy świetnie sobie radzicie w przestrzeniach internetowych, zanim pójdziecie spać, więc myślę, że to dla wielu będzie jakaś okazja do tego, żeby jednak coś tam tego angielskiego liznąć. Także zapraszam Was, zapraszam serdecznie. Mam nadzieję, że ten dzień był dla Was, naprawdę fajny i pozytywny. No, wszyscy jesteśmy po Mikołajkach, także wiecie, jak to po Mikołajach, nie? Wszyscy mają dobry humor. Mam nadzieję, że dostaliście fajne prezenty, a nie tylko rózgę. Słuchajcie, to jak ciekawe jestem bardzo, jak to z tymi rózgami. Dobra, nie ma co gadać, nie ma co przedłużać, bierzemy się do roboty. Naprawdę bardzo krótka prezentacja, tak jak powiedziałam, po prostu na ostatnią chwilę jeszcze do Was wpadam, taki dzisiaj dzień długi. Różnice pomiędzy must i have to, słuchajcie, już tutaj sobie tylko jeszcze włączę jeden guziczek, żeby mi się tutaj ładnie nagrywało, to sobie gdzieś tam później to jeszcze puścimy. Ok. Witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Tułecka Magdalena, tak się przedstawię jeszcze dla tych, którzy nie wiedzą, i dzisiaj po prostu króciuteńko opowiem o tym, jaka jest różnica pomiędzy must i have to. Mówiliśmy wczoraj, zrobiliśmy taki szybki wstęp do czasowników modalnych. Pamiętacie, mówiliśmy o takich dwóch zasadach, że czasowniki modalne po pierwsze, po czasownikach modalnych stosujemy zawsze bezokolicznik, a druga rzecz to jest taka, że niezależnie od tego, jaką mamy osobę z przodu, to te modalne będą zawsze takie same. Wyjątek stanowi have to, który sobie będziemy odmieniać. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was, widzę, że się pojawiacie. Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, lecimy. Must i have to. Dzisiaj bohaterami naszej prezentacji są moje psiaki, ok? Ten biały to Brela, ona, Brela, owczarek podhalański, a ten tutaj brązowawy to Forest i Forest jest spanielem, ale takim spanielem koktajlerem, <laughs> czyli taki trochę mieszaniec. Dobra, jedziemy. Must or have to. No i słuchajcie, co ta Brela tutaj mówi? Brela mówi, you must come to my party. A co mówi Forest? I can't, I have to be at work. No bidusio nie przyjdzie, bo musi być w pracy. No i co my tutaj mamy, kochani moi? Must będziemy używać, żeby powiedzieć o pewnym przymusie albo konieczności wręcz zrobienia czegoś, ale wynikający z naszego własnego przekonania. Natomiast have to, zaraz obok, zobaczcie, przymus, konieczność, ale wynikająca z czyjegoś polecenia, rozkazu, przekonania, przepisu, prawa lub siły wyższej. Czyli jak mamy siłę wyższą, przepisy, prawo, to, słuchajcie, mamy have to. Jeżeli mamy własne nasze przekonanie, to jest must, ok? Dobra, i lecimy sobie dalej. Czyli to jest ta podstawowa różnica pomiędzy tymi dwoma wyrazami. No i co tu mówi nasza Brela? Brela mówi tak. You must buy food. We had to go for a walk. We will have to talk. I teraz zobaczcie, niby jedno must, ale co się nam tutaj zaczęło mieszać, że jest i had to, i will have to, że to tak nie wiadomo. A to z tym must jest tak, że must jako słowo w takiej formie będzie występowało tylko wtedy, kiedy będziemy mówić o teraźniejszości. Natomiast jeżeli będziemy mówili o przeszłości albo przyszłości, to ta forma się nam zmieni, czyli must, czyli to musieć, do przeszłości to będzie had to, natomiast do przyszłości będziemy używać will have to, tak? Czyli had to przeszłość, will have to future. I teraz zobaczcie, jeszcze tu mamy podsumowanko, że past i future nie ma znaczenia, czy jest to przymus wewnętrzny, czy zewnętrzny. Dlaczego? Dlatego, że jak widzicie, to must i tak przyjmuje formę have to, czyli ten przymus jest jakby istotny tylko wtedy, kiedy czy to własne nasze przekonanie, jakby użycie tego słowa pod kątem naszego własnego przekonania, będzie obowiązywało tylko w teraźniejszości, ok? Także mamy must załatwiony, pamiętajcie, must wynikający z własnego przekonania, Forma przeszła had to, forma future will have to, ok? I lecimy sobie dalej, po prostu rachu ciachu, mamy have to. I teraz co z tym have to? Przymus, konieczność wynikająca z czyjegoś, już mówiliśmy, tak? Czyjegoś polecenia, przekonania, przepisu, prawa lub siły wyższej. Tak jak wspomniałam, że ten have to jest jedynym takim modalem, czy tam, no powiedzmy, no nie możemy go tak do końca powiedzieć, że to modal, który będzie się odmieniał, tak? Dlaczego? Dlatego, że mamy, wiadomo, w czasie teraźniejszym będzie have albo has to, czyli w zależności jaka jest osoba, nie? Jak jest trzecia osoba liczby pojedynczej, no to co? No to oczywiście mamy has to. Forma przeszła, no to had to, ok? Czyli po prostu forma przeszła czasownika have. No i co ten Forcio nam tu mówi? You have to wear a helmet. Musisz, tu to jest przepis, musisz mieć ubrany po prostu przepis, nakaz, kask na głowę, nie? O, mi się aż dwa razy skopiowały te kaski, czyli pamiętać, jak jest po prostu nakaz noszenia kasku, to będzie have. Dalej, I had to stay at home yesterday. Wczoraj musiałem zostać w domu. No tak wyszło, musiałem, wiadomo. Have to, forma przeszła, had to. She has to go to work. No niestety ona musi iść do pracy. We have to be at work. I have to be at work. Ja muszę być w pracy. Czyli tak jak widzicie, musieć, ok, musieć wynikające z rozkaz, polecenie, przekonanie, przepisy, prawa i siły wyższe, to będzie wszystko have to. Ok, i teraz, moi drodzy, jak będzie wyglądała sprawa przeczeń? No bo wiecie, twierdzenia, twierdzenia, bajery proste, nie? A przeczenia, no to już. Prosta sprawa, od must będziemy mieć needn't to, czyli you needn't study English today, ale nie tyczy się Was, bo jesteście dzisiaj ze mną, także chociaż odrobinę będziecie mieć liźnięte te modale, czyli you needn't study English today. I mamy dalej, słuchajcie, haven't, hasn't, don't, doesn't i have to. You don't have to be at the office at 9 o'clock, tak? Nie musicie być w biurze o 9. I moi drodzy, jeżeli chodzi o te szmery bajery, to wszystko. A teraz co? A teraz you have to rest. You have to rest, czyli że wy musicie odpocząć. Także ja Wam życzę dobrej nocy. Mam nadzieję, że będziecie odpoczywać, regenerować siły. You have to rest. I w tym miejscu bardzo Wam dziękuję. Dziękuję za dzisiaj, a jutro zapraszam na kolejną lekcyjkę. Mam nadzieję, że będzie ona koło 21, czyli troszkę wcześniej i lecimy dalej z naszymi conditionalami. Może sobie zrobimy can, could i be able to dla odmiany. Także jutro cany, co możemy, co potrafimy, co jesteśmy w stanie robić i działać. Także zapraszam Was serdecznie, a tymczasem śpijcie dobrze. Pa, pa, pa.